Tydzień do zawodów. Powinienem być jakiś zmęczony, osrany jak tamtym razem, ale powiem wam, nóżki zapieprzają jak cholera. Męska sylwetko, here I come. Fe, jaki krótki termin, nie chcę. Trudno, te droższe wezmę. Jeszcze papier jakby co, jakby się zesrał po takiej ilości tłuszczu. Gotowe wszystko. sześć dni do zawodów, jak widzicie, humor szampański jeszcze, nie wiem jak to się dzieje, aczkolwiek co. Nagrałem sobie ostatni film, będzie to film o pieprzeniu sobie metabolizmu. I co? I czuję się fantastycznie, pokażę wam mm, zalążek mojej formy. Tu jest strasznie zimno, więc żył w ogóle nie będziecie widzieć. Jak widzicie, kontrola brzucha jest u mnie <laughs> po prostu wybitna przy tym, co było. <laughs> Tutaj pokażę wam, jak mój brzuch trzymałem. Teraz będzie on trzymany dużo, dużo lepiej, ponieważ był trenowany trzy razy w tygodniu, a nie ani razu. A jeszcze wam nogę pokażę w sumie. Jest większa, jest bardzo, bardzo docięta. Dwójka jak zwykle piekielnie u mnie docięta. Poślad również wycięty, jak widzicie. Dlatego ktoś pewnie zapyta: Rafał, dlaczego ty w kulturystyce Open nie startujesz w tym roku? Zrobienie aż takiej formy, jaką miałem na klasyk, jest naprawdę wymagające dla zdrowia i nawet mnie to zmę- zmęczyło. A że yy, męska sylwetka nie jest aż tak wymagająca jak kulturystyka, to po prostu chciałem sobie odpocząć już w tym roku, tak zakończyć ten sezon startem tylko i wyłącznie w męskiej sylwetce. Zobaczymy, czy uda się yy, polepszyć tą szóstą lokatę, którą miałem ostatnio, no ale będę trzymał brzuch, no to, no to jak ma być gorzej? Gorzej ma być, no tylko może być już lepiej. No a jeśli będzie coś takiego kochanego, to tylko jeszcze lepiej będzie. Dzisiaj rano waga pokazała mi siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć, więc jest przekozacko. Moja wymarzona waga na scenie to jest właśnie siedemdziesiąt trzy kilogramy, gdybym tyle miał już po ładowaniu, więc super, super po prostu. Wręcz idealnie, bo te siedemdziesiąt pięć, siedemset pięćdziesiąt gramów wody to akurat idealnie zejdzie, będę mega docięty, a w sobotę i niedzielę jeszcze podładujemy. I to wszystko, drodzy Państwo. Teraz wracam do pracy, jeszcze sobie pochodzę na bieżni, a później na trening. Poczucie fantastyczne, drodzy Państwo, jak na szósty dzień przed zawodami.
Zwłaszcza, zwłaszcza jak zobaczyłeś formę twoją, nie?
A taka sama pogoda była, Piotrek, jak wychodziłem w klasyku, pamiętasz? Też tak lało.
Identycznie było.
Dobry znak.
To jest zwiastun.
I wieczorkiem jajeczka lądują na patelkę. Cyk, zrobimy sobie jajecznicę. Jest i mój przyjaciel w niedoli. Deszcz czy nie deszcz, zawsze mówi, chodź Rafał, idziemy robić kroki. No to idę. Płaszcz przeciwdeszczowy zakłada i idziemy. A wieczorową porą, drodzy Państwo, trzeba jakoś uzyskać tę hiszpańską opaleniznę, jeśli nie było specjalnie słonecznego tego lata, więc jedynym wyjściem jest dziewięć minut na solarium. Zapraszam! Nawet oko Saurona mamy w Rzeszowie, popatrzcie. No, bardziej takie oko Saurona, bo jakieś dymy z tego lecą, no ale jednak. Macie takie? A tutaj jedna z ulubionych moich przekąsek, czyli takie oto serowe zawijaski. Mmm. I popatrzcie tylko, jakie to piękne mozzarelka, cztery serki niespodzianki i jajeczka. To na podłogę nasypał ser, jaja i masło. Wszystko oczywiście naturalne, najwyższej jakości, a nie jakieś przetworzone gówno. Mmm, popatrzcie tylko, jakie pyszne, żółciutkie jajeczka.
Ja też chcę.
Mm, mogę ci zrobić, jak chcesz. Ja się z wami żegnam, widzimy się jutro.
Mm.
Mm.
Dasz mi?
Dzień dobry, jest godzina siódma. Już się święta zbliżają wielkimi krokami, jak widzicie, aczkolwiek pokażę wam moje wyposażenie. <laughs> Pasożyty wam pokażę. Moje wyposażenie na tegoroczne zawody dziewiątego listopada, drodzy Państwo. Jak widzicie, olej kokosowy. Będę próbował smarować się tym razem dla lepszego połysku już po brązowieniu. Zobaczymy, kilku zawodników to miało i mi się to podobało. Olejem kokosowym fajnie to. No przecież nie będę się rzepakiem smarował, do cholery jasnej, jestem ketokocurem, to kwas nasycony musi być, nie? Kupiłem sobie też dużo wcześniej już taki oto właśnie bidon, który ma tutaj dwa pojemniczki, jak widzicie. W jednym jest A A K G, w drugim jest cytrulina. Na lepszą pompę oczywiście podczas zawodów, podczas pompowania już przed wyjściem bezpośrednio na scenę. Tu gacie, kurde, jeszcze się powiem wam, nie zdecydowałem do samego końca, w których wystąpię, ale pewnie w tych. Dresiki tutaj są.
E, tu są nowe gumy do pompowania, takie potężniejsze w sumie, bo miałem taką bardzo słabą. E, mata termiczna, no i klapeczki, tak jak ostatnio sobie zapomniałem, pół godziny bałem się o swoje <laughs> zdrowie swoich stóp się bałem. Tak teraz e, będą nóweczki, jak widzicie, wszystko pod zawody zainwestowane. Cyk! A po pracy prosto na cięcie, ostatnie, coś trzeba z tym zrobić. Kroki zrobione, to jajóweczka. Oh yeah! I popatrzcie tylko, jakie piękne danie. Ser halloumi, trochę masełka i jaja. Nic dodać, nic ująć. No jak tu dobrze nie redukować, przy okazji zachowując masę mięśniową. Pozwólcie, że zjem, bo dosyć głodny już jestem. Jako że dzisiaj siłowni nie ma, to krótki spacerek wieczorny. Zaraz wam pokażę, ile tych kroków wyszło w końcu. No i już pod koniec dnia jedenaście kroków mam tysięcy. Cztery dni do zawodów. Jest to ostatni dzień, który zobaczycie w tym vlogu, ponieważ później już nie zdążyłbym wam tego zmontować. Kolejny vlog będzie już po zawodach. Niemniej, drodzy Państwo, dziś najsmutniejszy dzień dla zawodnika, dla mężczyzny przede wszystkim, ponieważ będę się pozbywał wszystkich włosów na nogach, na rękach, na plecach, na klatce, wszędzie, wszędzie podbrązowienie. Natomiast e, dzień później będzie peeling. E, Niemniej co? Zaczynamy w takim razie ten dzień. I jedna z moich ulubionych mang. Bardzo fajnie się to czyta, powiem wam, jako taki shonen. Jest lekki, przyjemny, śmieszny, durnowaty, zboczony humor. Dla fanów Dragon Balla naprawdę świetna sprawa. Kreska tylko taka trochę niedbała momentami, ale to nie o to chodzi też w komiksach. Tak się skapnąłem, że przecież drugi dzień ładowania będzie oparty na węglach. Coś tu trzeba będzie ogarnąć. A dobra, może coś zdrowszego. Śniadanko kupione, jak wiecie, od tygodnia jestem na bardzo, ale to bardzo niskich węglach, zero gramów w sumie. Niemniej tym razem wypróbuję troszeczkę inne ładowanie bezpośrednio przed e, zawodami, ponieważ nie będzie to tydzień e, jedzenia kwasów jednonienasyconych, tylko w sobotę przywalę, nie no nawet w sumie w piątek, w piątek przywalę e, bardzo dużo kwasów nasyconych, a w sobotę wieczorem zjem trochę więcej węgla w granicach trzystu do czterystu gramów. Zobaczymy, jak to tym razem pójdzie. Jeszcze nie wiem z jakich źródeł, pewnie jakichś zdrowszych, no ale jak się to skończy, to będziemy widzieć. Ostatni trening w Rzeszowie, jedziemy sobie dopierdzielić łapy, klatę, barki, plecy, brzuch. To tylko nóg nie będzie dzisiaj.
A po co nogi robić?
A, nogi same urosną przecież, Boże. Do trzy lata do klasyka, także jeszcze dużo czasu, żeby urosły troszkę.
Ostatni posiłek, który zobaczycie w tym vlogu, drodzy Państwo, bo to już końcówka. dziesięć jajek, pięćdziesiąt gramów masła ogółem w takich oto tutaj rulonikach, niespodziankach i reintrodukcja warzyw i błonnika, czyli dwieście trzydzieści gramów papryki. Jemy! Także ja Was jeszcze raz na sam koniec zapraszam na W N B F Poland, tym razem, drodzy Państwo, dziewiątego listopada w Grodzisku Mazowieckim, czyli tak naprawdę w ten weekend, w tę niedzielę. Jeśli ktoś ma wolny ten weekend i chciałby powydzierać się na trybunach, żeby jeden goły chłop wygrał z drugim gołym chłopem, to serdecznie Was zapraszam, bilety macie na e bilet kropka p l i mam nadzieję, że się widzimy. Koniec! Tylko ketoza! W męskiej sylwetce też! Koniec! Jeszcze tylko na szczęście ucałujemy, żeby wszystko było dobrze. Moje kochane takie. Co on by zrobił właśnie, żeby wygrać? Co by Kartezjusz zrobił, żeby wygrać? Do badania prawdy konieczną jest metoda. No tak, bo teraz, o widzisz, o, no to teraz się upewniłem już, cięższy kocur metodę wykorzystał, bo tamtym razem był za lekki, brzucha nie trzymał, no to co, będzie pewnie dobrze, będzie pewnie dobrze, jak Kartezjusz powiedział, to musi być, to przecież jak. A na przykład, yy, a już nie kuśmy losu. Po najlepsze produkty pod dietę keto w rozsądnych cenach, takie jak oleje, mąki, smalec, pasztet czy nawet catering, zapraszam Cię do naszego sklepu podketo kropka p l. Po naszą książkę Jajo w roli głównej, z którą przygotujesz się do diety ketogennej i przejdziesz przez proces adaptacji, zapraszamy Cię na stronę mavi kropka diet. Dzięki, niezależnie na jakiej jeszcze jesteś diecie, życzę Ci wszystkiego dobrego, do następnego odcinka i koniec!